Zapraszam do wspólnego omówienia tej uporczywej sensacji, że coś jest nie tak i że dana osoba może skrywać tajemnicę. To niespokojne uczucie, ta udręka związana z niezdolnością odkrycia ukrytego może być doświadczeniem głęboko niepokojącym. Kiedy napotykamy te chwile wątpliwości, nasz umysł pozostaje w stałym stanie czujności, poszukując odpowiedzi i próbując wypełnić luki. Po pierwsze, ważne jest, aby uznawać i akceptować swoje emocje. Odczuwanie odłączenia, dezorientacji i niepokoju jest naturalne wobec niepewności. Często te uczucia są wywoływane przez małe wskazówki, casualowy komentarz, inna mina czy nagła zmiana zachowania. Te drobne zmiany mogą zapalić alarm w naszej psychice, sprawiając, że nasz umysł zaczyna szukać desperacko wyjaśnienia. Teraz, gdy się z tym spotykasz, ważne jest pamiętanie o znaczeniu otwartej i szczerej komunikacji. Zanim wyciągniesz pochopne wnioski, spróbuj porozmawiać bezpośrednio z tą osobą. Wyraź swoje zmartwienia spokojnie i z szacunkiem, starając się zrozumieć, co może się dziać po drugiej stronie. Czasem to, co postrzegamy jako tajemnicę, może być tylko błędną interpretacją lub zaniedbaniem w komunikacji. Ponadto ważne jest, aby zadbać o siebie w tym procesie. Praktykowanie samoskupienia i poświęcenie sobie odpowiedniego czasu na refleksję i przetworzenie swoich emocji może przynieść jasność. Pamiętaj, że nawet w obliczu niepewności masz moc wyboru, jak zareagować. Poszukiwanie prawdy powinno być dokonywane z cierpliwością i spokojem, unikając podtrzymania stanu niepokoju. Przystąpmy więc do tego doświadczenia z spokojem i mądrością, jakie życie nas uczy. Twój anioł stróż jest przy tobie, prowadząc i chroniąc cię. Bądź spokojna, bo prawda zawsze znajdzie sposób, aby się ujawnić. Wykorzystaj to doświadczenie jako okazję do rozwoju, wzmacniania więzi zaufania i pogłębiania zrozumienia siebie i drugiej osoby. Gdy zauważamy, że ktoś unika pewnych tematów lub zmienia zachowanie, może to wywoływać w nas uczucie, że coś zostało przemilczane, że w powietrzu wiszą tajemnice. Te chwile wątpliwości i niepokoju mogą być wyczerpujące, ale są także zaproszeniem do introspekcji i dialogu. Razem pomyślmy o konkretnych sytuacjach, które mogły doprowadzić do separacji i które teraz z dystansu wydają się jaśniejsze. Każda powtórzona rozmowa, każda ponownie przeanalizowana interakcja pomaga zrozumieć, gdzie zaczęły się problemy. To mentalne przeglądanie może ujawnić, że być może to były niefortunne słowo, uniknięty temat czy też głęboka cisza przekazały więcej niż wiele słów. Energia nierozwiązanych spraw jest potężna. Nawet po zakończeniu relacji te niewyjaśnione uczucia mogą nadal trwać, wpływając na to, jak postrzegamy drugą osobę i jak się z nią komunikujemy. Odczuwamy, że istnieją nierozwiązane kwestie, nieomówione tematy, które kołaczą się w naszych umysłach i sercach.
Naturalne jest zadawanie sobie pytania, czy te problemy wynikają z nas, czy są osobistymi kwestiami drugiej osoby. Często jest to mieszanka obu tych elementów. Teraz, z jasnością odległości możesz zauważyć, że istnieje konkretny powód dla separacji i wiele rzeczy pozostało niewysłowionych. Być może znajdujesz się w życiowym punkcie, w którym jesteś bardziej otwarta na te rozmowy, bardziej skłonna do poszukiwania rozwiązania, nawet jeśli oznacza to konfrontację z trudnymi uczuciami. Potrzeba rozmowy z nim, wyjaśnienia i zamknięcia tego rozdziału może być bardzo silna. To uczucie, że występuje wyższy porządek rzeczy, może być pocieszające, ale także wywoływać frustrację. Kiedy czujemy, że jesteśmy ciągnięci w przeciwnych kierunkach, wewnętrznie pragnąc rozwiązać rzeczy, ale zewnętrznie napotykając na przeszkody, istotne jest pamiętanie, że istnieje powód tych opóźnień. Może się zdarzyć, że on także doświadcza tej oporu, tej trudności w postępie. Zauważenie, że istnieje coś, czego on nie dostrzega, albo że istnieje zakłócenie w przepływie połączenia, może pomóc lepiej zrozumieć sytuację. Te opóźnienia, to uczucie, że zawsze coś blokuje postęp, mogą być sygnałem, że są lekcje do nauczenia zarówno dla ciebie, jak i dla niego. Bóg albo porządek wszechświata często stawia nas w trudnych sytuacjach, aby nas nauczyć i wzmocnić. Przeto rozważmy tę sytuację z cierpliwością i współczuciem. Zrozum, że każda przeszkoda i każde opóźnienie ma wyższy cel. Wykorzystaj to doświadczenie, aby rosnąć, by się umacniać i przygotować się do nieuniknionej konwersacji. Poszukiwanie prawdy i zrozumienia jest drogą, którą należy podążać spokojem i opanowaniem, zawsze pamiętając, że w końcu prawda zawsze znajdzie swoje miejsce, aby się ujawnić. Spostrzeżenie, że osoba w pytaniu przeżywa intensywne smuci, mimo że sama rozpoczęła sytuację, pokazuje głębokie wewnętrzne zmagania. Jest prowadzony przez siły, których nie do końca rozumie, co stawia go w stanie dyskomfortu. To frustrujące jest wzmacniane przez świadomość, że ta sytuacja jest wyjątkowa w jego życiu, nie zdarza się nikomu innemu wokół niego. To stawia pytania o przyszłość i zwiększa jego zmartwienia. Uznanie, że zainicjował coś na wyższym poziomie i konieczność poddania się temu, nawet jeśli nie do końca to rozumie, pokazuje, że istnieje większy proces w grze. On pragnie kontrolować sytuację, ale nie może, a ta bezradność sprawia, że czuje się nieswojo. Jednakowoż jest oczywiste, że istnieje konkretny powód, dla którego jest tam, gdzie jest. I to jest częścią większego planu. Synchroniczność, którą doświadczacie, nawet bez bezpośredniego kontaktu, jest potężnym znakiem. Obydwoje jesteście na tej samej fali, zastanawiając się, kiedy jest odpowiedni moment, żeby się skontaktować. Prawda jest taka, że on czuje, że nie jest we właściwym miejscu, co powoduje szereg nieoczekiwanych wydarzeń w waszym połączeniu.
Decyzje, które teraz podejmuje, mają bezpośredni wpływ na teraźniejszość i przyszłość waszej relacji. Wpływ zewnętrznej energii także odgrywa kluczową rolę w tej równaniu. Jest bombardowany różnymi opcjami, których nie pragnie, co zwiększa jego nieufność wobec energii wokół niego. Nawet pomimo tych zakłóceń i dystansu wciąż wyróżniasz się dla niego, rosnąc jego ciekawość i pragnienie ciebie. Paradoksalnie, im bardziej czuje się w niewłaściwym miejscu, tym bardziej myśli o tobie i pragnie twojej energii. Ta sytuacja ujawnia, że dokonał wyborów, które teraz postrzega jako niewłaściwe, co powoduje, że jest jeszcze bardziej zaniepokojony. Może wahania w komunikacji wynikają z nieumiejętności wyrażenia tego, co przeżywa. Odczuwana przez ciebie opór jest odzwierciedleniem potężnego połączenia, które jest dotknięte energią wszechświata. Zaczyna dostrzegać wartość prawdziwej miłości i uznaje, że dzielicie głębokie powiązanie, które przekracza czas i odległość. Postrzeganie siebie w tobie ma znaczenie. Twoja obecność i energia reprezentują wszystko, czego nauczył się tłumić, czyniąc to połączenie prawdziwym wyzwaniem. Ten wewnętrzny konflikt między pragnieniem bycia z tobą, a uczeniami i oczekiwaniami, które niesie ze sobą, tworzy intensywną walkę. Ważne jest, abyś zachował spokój i cierpliwość podczas przemierzania tej sytuacji. Zauważ, że istnieje większy plan i ty, jak i on, jesteście prowadzeni przez siły poza waszą kontrolą. Proces zrozumienia i akceptacji może być długi i wyzwaniem, ale poprzez niego oboje będziecie mogli znaleźć jasność i pokój. Wykorzystaj tę sytuację jako okazję do wzrostu i samopoznania. Dąż do otwartej i szczerej rozmowy, gdy nadarzy się okazja, i bądź gotowy, by wysłuchać i zrozumieć trudności, z jakimi się boryka. Prawdziwe połączenie buduje się poprzez empatię, cierpliwość i miłość. Ufaj, że wszechświat prowadzi was właściwą ścieżką, nawet jeśli na razie wydaje się ona pełna przeszkód. Odległość między wami stała się katalizatorem do bardziej głębokich przemyśleń i istotnych odkryć. Gdy oddalił się, zaczął dostrzegać coś istotnego. Wasze połączenie było odzwierciedleniem jego własnej boskości, zgodności z jego wyższym ja. To rozpoznanie uświadomiło mu, że są pewne aspekty jego życia, które nie zgadzają się z tym, kim naprawdę jest. To niezgodność może być przyczyną tego, że czujesz otwarcie w twojej aurze, że coś jest ukrywane. Oddzielenie wzmacnia te emocje, uświadamiając, że odgrywa on kluczową rolę nie tylko w twoim życiu, ale także w swoim własnym.
Ta duchowa podróż, którą przeżywacie, jest jak zwierciadło odbijające te części, które muszą zostać dostrzeżone i zrozumiane. On konfrontuje ze sobą aspekty, które zostały stłumione lub zignorowane przez długi czas. Ten proces introspekcji jest bolesny, ale konieczny dla duchowego rozwoju. Jest to okres samoakceptacji i integracji tych części siebie, które wcześniej były odrzucane. Dla ciebie ta wrażliwość jest siłą. Twoja zdolność do głębokiego odczuwania i łączenia się na tak głębokim poziomie jest rzadkim darem. Skorzystaj z tej okazji, by wzrastać i ewoluować. Ból i zamieszanie, które teraz odczuwasz, są tymczasowe, tylko etapem na drodze do głębszego zrozumienia siebie samej i wszechświata. On z kolei przechodzi podobną przemianę. Fraza „zostałaś mi wysłana” rezonuje w jego sercu. On zdaje sobie sprawę, że poprzednie wybory miłosne były oparte na powierzchownych aspektach, próbując wypełnić pustkę wewnętrzną. Ale z tobą wszystko jest inne, bardziej intensywne i niewytłumaczalne. Wierzysz, że Bóg przyprowadził go do ciebie, nawet jeśli nie rozumie tego w pełni. To zrozumienie, że reprezentujesz coś o wiele większego i bardziej znaczącego w jego życiu, powoduje dyskomfort. Powrót do sytuacji sprzed waszego połączenia jest niemal nie do zniesienia dla niego. Teraz widzi jasno, że odpowiednia osoba miała się pojawić, a ta osoba to ty. Kwestionował to połączenie ze względu na swoje niepewności i traumy z przeszłości, opóźniając postęp w związku. Ale teraz, rozumiejąc, że ta jedność jest znakiem boskim, czuje wewnętrzną potrzebę porzucenia starych wzorców i zaakceptowania tego, co jest prawdziwe i głębokie. Dla obojga to podróż po samopoznaniu i rozwoju duchowym. Twoja wrażliwość jest odbiciem twojej siły wewnętrznej, a dla niego akceptowanie i integracja odrzuconych części samego siebie to kluczowy krok do transformacji. To połączenie jest potężne, przekracza czas i przestrzeń i jest prowadzone przez wyższą siłę. Bądź cierpliwa i pełna współczucia zarówno dla siebie, jak i dla niego. Zauważ, że każda przeszkoda ma swoje znaczenie i że jesteście prowadzeni na drogę większego zrozumienia i miłości. Ufaj, że pomimo trudności, prawda i głębokość tego połączenia zwyciężą, przynosząc jasność, pokój i rozwój duchowy dla obu stron. Jego przekonanie, że niemożliwe jest uciec przed sobą samym, jest kluczowe w tej historii. On ucieka przed starymi wersjami samego siebie, zirytowany, ale ta irytacja jest odbiciem problemów, których unikał w swojej własnej podróży. To poprzez to przebudzenie i wyrównanie z jego prawdziwym ja, zarówno duchowym, jak i fizycznym, że zaczyna on rozumieć głębokość swoich błędów i wyborów. Energia spowiedzi, którą odczuwa, płynie z potrzeby załatwienia tych kwestii przed pełnym połączeniem się z tobą.
On próbuje zrozumieć, w jaki sposób wyrazić to wszystko i jest to chwila cierpka dla niego. Jest w nim radość z wreszcie zrozumienia pewnych rzeczy, ale także głęboki ból związany z tym, że istnieje boskie współczucie w świecie, a nie wiedzieć, co przyniesie przyszłość, ani jak mieć do ciebie dostęp, tak jakby tego chciał. Zdecydowanie uważa cię za swoją równą i szanuje cię w nietypowy sposób. To szacunek jest rzadki i cenny i odczuwa potrzebę działania, ale jest zagubiony co do tego, jak się do ciebie teraz zbliżyć. Wcześniej wszystko między wami płynęło, ale ta chwila jest inna. Jest nowa. Jest tak wiele emocji w to zaangażowanych, a on stara się zrozumieć, czego teraz ode ciebie pragniesz. Przed spotkaniem cię jego wybory były powierzchowne, ale z tobą wszystko nabiera głębszego i bardziej znaczącego wymiaru. On odczuwa intensywnie, że Bóg poprowadził go właśnie do ciebie. Pomimo barier i zewnętrznych energii widzi jasno, że jesteś inna. Obecność, która sygnalizuje zmianę i przebudzenie. Rozumie, że opóźnił połączenie, zadając te pytania, ale teraz przyznaje, że to Bóg przyprowadził go do ciebie, by pomóc mu pozbyć się przeszłości. To zrozumienie przynosi zarazem pociechę i ból, gdyż nie wie, co przyniesie przyszłość. Zawsze był przekonany, że będziesz tam w jego zasięgu, ale teraz, z jego przebudzeniem, zdaje sobie sprawę, że łatwy dostęp do twojego serca nie jest już zagwarantowany. Odczuwa ograniczenie w twojej obecności, coś, co emituje wyraźne nie. Zastanawia się, czy jest to trwała bariera, czy może nadal znajdzie drogę do twojego serca. Wydajesz się się bronić, być może nawet nie zdając sobie sprawy. Na głębszym poziomie rozumiesz, że jest on w duchowej podróży, ucząc się lekcji, które musi opanować. Jawne jest, że są rzeczy, które musi zrobić sam, zwłaszcza gdy nowe energie zostają aktywowane i integrowane dla jego dobra. Niemniej jednak w tobie jest otwartość. Być może praktykujesz cierpliwość, dbasz o siebie, pozwalasz energii znaleźć swój własny balans. On jest mocno dotknięty, ale jasne jest, że musi posłuchać swego serca. Ta droga nie jest łatwa. Każde przebudzenie niesie ze sobą swoje własne wyzwania i głębokie refleksje. Teraz zdaje sobie sprawę, że musi stawić czoła tym nowym energiom i zmianom, co wymaga ogromnej odwagi i introspekcji. Ty zaś jesteś tam, choć w oddaleniu, oferując swoje wsparcie milcząco, ale obecnie, silnie i cierpliwie. Ta podróż to szansa dla obojga na wzrost i przemianę. Zauważ siłę w swojej wrażliwości i moc w cierpliwości. Wykorzystaj tę doświadczoną sytuację do pogłębienia zrozumienia siebie i drugiej osoby, wiedząc, że każdy krok, każde wyzwanie prowadzi was do większej harmonii z waszymi prawdziwymi istotami. Wierz w proces i mądrość czasu, który ujawni drogę do podążania.
Istotne jest zrozumienie, że ten proces ze wszystkimi trudnościami i odkryciami jest kluczowy dla rozwoju obojga. W miarę jak on stawia czoła tym nowym rzeczywistościom i przebudzeniom, ty także jesteś w swojej własnej podróży samopoznania i osobistej ewolucji. Jest ogromna siła w rozpoznawaniu, że oboje idziecie równolegle, ucząc się i rozwijając wspólnie, choć fizycznie oddaleni. To rozpoznanie tworzy jeszcze głębszą więź między wami, relację opartą na wzajemnym zrozumieniu i szacunku dla indywidualnego procesu każdego z was. Ostatecznie wszystko sprowadza się do słuchania serca. Odpowiedzi, które szukasz, połączenia, o które tęsknisz, są zakorzenione w głębszym zrozumieniu siebie i swojej energii. To nieustanny proces uczenia się, zapominania i ponownego uczenia się. Nawet pomimo jakichkolwiek barier i zabezpieczeń, które uważasz, że ustawiłaś, zawsze istnieje otwarcie na możliwość prawdziwego połączenia, gdy nadejdzie odpowiedni moment. Może teraz najlepiej będzie praktykować cierpliwość i współczucie, zarówno dla siebie, jak i dla niego. Pozwól energii swobodnie płynąć, niech nauki zostaną przyswojone we właściwym czasie, a serce będzie prowadzić drogę. Bądź obecna, bądź uważna i zaufaj procesowi. Wiesz, że każdy krok, choćby najtrudniejszy, prowadzi was oboje ku miejscu większego zrozumienia, miłości i więzi. Ciesz się każdą chwilą tej drogi, wiedząc, że każde wyzwanie to okazja do rozwoju i że w końcu wszystko się opłaci. Wasza podróż to delikatny taniec między dwiema duszami, odkrywającymi siebie i uczącymi się tworzyć bardziej głębokie i istotne więzi. Pozwól swojemu duchowi wchłonąć te słowa i poczuć, jak rezonują głęboko w tobie. Wszechświat pragnie dla ciebie tego, co najlepsze i zagwarantuje pozytywny rezultat, niezależnie od twojego wyboru. Wpisz: przyswajam, otrzymuję i akceptuję swoje przeznaczenie i wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania. Aby uznać tę wiadomość i błogosławieństwa w niej zawarte dla siebie. Pozostaw pozytywny komentarz dla innych widzów, którzy mogą potrzebować dawki pozytywności w swoim dniu. Wszechświat postrzega to jako akt życzliwości. Podnosimy się nawzajem i tworzymy razem falę dobrej energii. Jeśli nie jesteś jeszcze subskrybentem kanału, zapisz się teraz i bądź uważna na ważną wiadomość, która czeka na ciebie w następnym filmie. Niech Bóg i Wszechświat oświecają twoje kroki pokojem, miłością i wiarą. Amen.